Mamy paczki, ale zostawimy na deser. Też Staric się sprzedał za całe 15 tysięcy. I reszta tam po 1600 bodajże.
Dlatego.
Mamy 19 koła, dwie paczki nowe.
I plan jest taki, żeby kupić paczki za to, nie? I ewentualnie napastnika.
Tak. Tak.
Czyli pewnie Huntelaara albo... Nie, w sumie chyba tylko on został z takich ciekawszych, ale zaraz zobaczymy.
Na razie gram. A, możemy w ogóle sobie dać lepszego i menedżera. Może jeszcze ktoś jest. Kontrakt, nie, wszyscy mają i tak. No to mamy nowego menedżera jeszcze. Kurwa, 79.
Też dobry.
Liga Włoska, no. No myślę, że wyrównany mecz będzie. Znaczy, my przegramy, nie?
4-4.
Poprzednio zdobyli jeden punkt, więc będą chcieli
Bać to bar.
Właśnie mamy jeden punkt, kurwa, w dwóch meczach, nie?
zawalczyć dzisiaj o całą.
Wiem, wiem.
A jeszcze stroje chciałem te Borussii, te kupić żółte.
Ale to wtedy to wiesz, tak...
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sung Kwan Cho.
Hung Fan Chok.
Schmelzer. Luis Gustavo. Marcel Schmelzer.
Jesteś najszybszym w grze.
Się zawahałem, czy będziesz mi podawał. Cwaniak. Cwaniak.
No, aż go puściłeś, kurwa.
Nie, dopiero zmieniłem na niego.
Quagliarella. Czy to wykorzysta?
Wyjeb. Trochę stresu na początek. Trochę żółtych kartek na początek.
Nawet to nie był ślizg, kurwa.
Ma się przy piłce.
Podałem w dół.
Montolivo. Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny.
Cofnąłeś się, cofnąłeś się.
Czy to wykorzysta?
Strzał.
Uderza! No, zachwycił tą interwencją.
No damy z kontry i defensywny.
Znowu ci bramkarze.
Luis Gustavo. Traore. No, już blisko pole karne.
Kurde.
Czy to wykorzysta? A, słupek!
Ja pierdolę.
Tomek w słupki oczywiście, jak zawsze.
Standard, no zawsze jeden musi być, nie? No kiedyś ty tak.
Jeden.
Sam.
To przemyślane.
Kurwa, fuks.
Robi się niebezpiecznie.
O!
Dośrodkował?
Kurde mać.
Będzie jeszcze czerwona kartka może?
Faul będzie wykluczony.
Proszę?
Niech go
No ja strzału chyba nie
Come on, come on.
wykorzystają.
oddałem, więc... O, jednak jest, zobacz.
Faul w niebezpiecznej odległości od bramki może być groźnie.
Walter!
Come on, dajcie mi...
Sędzia podjął słuszną decyzję, wyrzucając go z boiska.
O, kogoś wyszedł?
Zdecydowanie spóźnił się ze swoją interwencją.
No, albo zmianę robi. Ale jeżeli...
Albo nie, to byśmy mieli menu. Albo wyszedł, albo nam się zawiesiło znowu.
Aha.
O, 3 punkty? Czyżby? Nie, 0-0 będzie. Ekstra, dostaliśmy remis. Nie, w ogóle 0 punktów. Świetnie i po raz kolejny EA udowadnia, jak świetnie dba o serwery.
Yep.
Co, mamy?
Nie, no nic, nic.
0 punktów. Ciut monet.
Super, można wyjść sobie w trakcie gry i nie ma żadnej kary, nie?
A pewnie są zmęczeni, tak?
Chyba skończył się kontrakt.
I kontrakt się skończył.
Zaznaczonego zawodnika i wyświetl
<laughs> Kurwa.
Mądrze, kurwa.
listę. Teraz wybierz opcję Użyj karty jednorazowej.
Świetny pomysł. No, ma słabe zgranie. No widać, że spaczek zbudowany zespół. Gongel! Mr. Gongel! <laughs> To ma jednego artysta. Możemy to dla... O kurwa, ma Benzemę. Ale będzie pudłował.
No ma też tego Alcantara, czy jaką tam?
<laughs> Gdzie miał?
Poprzednio zdobyli jeden punkt, więc będą chcieli
Czy to był ten drugi, ten z Barcelony? Po lewej stronie.
No to na pewno nie, bo Alcantara jest środkowy przecież.
zawalczyć dzisiaj o całą pulę.
Telo?
O, może i ten.
Tejo? W sensie?
Mi się oni wszyscy mylą.
A którzy jeden mógł?
Traore. Ależ niesamowity atak obrońcy.
I wyszedł, kurwa, bo out.
Opłacił się pressing i rywal za linią. Już blisko pola karnego. Dośrodkował!
To miało być kurde szybkie.
Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Czy to wykorzysta? Strzela! Traore! I znów...
Kurde.
Karny?
Tak jest, rzut karny.
<laughs> Koleś znowu zaraz wyjdzie, 0 punktów, dziękuję.
Nie wiem za co chyba.
Co, czerwoną?
Nie ma wątpliwości.
Cześć, dobra.
Niepotrzebne było to zagranie.
3, 2, 1. Druga czerwona. Dobrze najmniej. A, śliski zrobił nogi.
Jeszcze jedno, tak żeby O Jezu, Tomek, jak nie strzelisz, to przegramy.
<laughs> O Jezu. Tuż nad jej głową.
Idealnie go pokonał.
Zrób coś. Yeah. Tak jestem dobry.
Ultra defensive!
Conan.
Ultra defensive!
Nawet nie wiedziałem, że mam takiego zawodnika.
No to napastnik nasz przecież.
Widzimy piłka w bramce.
Ten nowy.
Czasem po twarzy zawodnika widać.
Ale nie wiedziałem, jak się nazywał.
Luis Gustavo.
Dobrze.
Głęboko.
Nie umiem dośrodkowywać.
No i zgranie w pole karne.
Ta jej tak wystarczy?
Dośrodkowanie.
Kurwa, 3 dni i oczywiście kurwa słupek. Ja pierdolę.
Piłka nadal w grze. Luis Gustavo.
<laughs> Nie, ja nie mogę.
Co jest, kurwa mać? W każdym meczu.
<laughs>
No, partner idzie mu w sukurs.
To jest to.
No kurwa, co z dośrodkowaniami?
Dośrodkowanie. Dobre dośrodkowanie i co dalej?
Dłużej jeszcze kurwa.
Odbiło się, odbiło się.
No to z pierwszej zagrywaj, no kurwa widziałeś, że stałem na wysokości, na jej 11 metrze. I czekasz kurwa, nie wiadomo na co.
Przejmuje piłkę na skrzydle.
Świetnie.
Czy on ślicznie uderzył?
O, ty cwaniaku.
Broni, to jeszcze nie
No
Świetnie, Tomek.
koniec akcji.
wcisnąłem z pierwsze wybicie, no. Widziałaś, jeszcze się ładowało to.
Nie widziałem.
Nie może być
Jakbyś wciskał w wybicie, to by się nie ładowało, bo B to wybicie bez ładowania, więc ściemniasz. I teraz ci głupio, kurwa, co?
No nie wiem, muszę zobaczyć powtórkę, bo już nie pamiętam.
Czy to wykorzysta?
No. Tomek, kurwa, czemu zbiegałeś do mnie?
Bo myślałem, że nie dojdziesz, dlatego chciałem ją zasekurować, no.
A sekuruj, kurwa, swoją dupę własną, a nie moją.
To zawsze robię.
Costa. Czy
O.
No teraz czemu nie a skurwałeś jak trzeba,
utrzyma się na piłce?
Się oszukać.
kurwa?
Mógł lepiej dośrodkować, jednak obrońca pierwszy dochodzi do piłki.
Albo tutaj.
No kurwa.
No, w końcu.
Ty farciarze.
Daleko wybijał. Dany ślizg, niebezpieczne to było.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak
Dzięki mnie masz strzały wolne i karne.
No kurwa i znowu nie miałem paska, no kurwa mać.
tylko
Uderzył prosto w mur.
No, kontuzja jeszcze.
O co w tym kurwa chodzi? No kontuzja, no bo się motasz z piłką i na faule grasz, kurwa, no.
Dobra.
Benzema!
No Jezu, kurde, nad mu nie wyskoczył. A wcisnąłem.
Wyrównują.
Nie komentuję. Nie komentuję.
Dobra, grajmy lepiej.
Świetny odbiór. No, z tego miejsca można strzelać. Wspaniała wrzutka. Jakonan! Piłka!
No kurwa, no nie wierzę w to!
<laughs> Sweet.
Kurwa, trzy słupki w jednym meczu. Ja pierdolę.
Co za ziom.
Już mi się odechcie wygrać tego meczu. Chyba sam, kurwa, wyjdę zaraz z niego. Jeszcze kurwa czekaj dłużej, no.
Czy to wykorzysta?
No nie wierzę, kurwa, Tomek, no sam na sam jeszcze, kurwa. Jak mam ci wyłożyć piłkę, kurwa, żebyś to wykończył? No ja pierdolę. Trzecia sytuacja twoja w tym meczu.
Remis po pierwszej połowie meczu jest 1-1.
Tak to kurwa nigdy nie wygramy, jak ty będziesz kurwa stuprocentowe wszystkie kurwa pierdolił, co...
Widać było w pierwszej części spotkania, że jest gra w osłabieniu.
Ciesz się, że karnego strzeliłem.
No cieszę się, wierz mi, bo to jest chyba kurwa szczyt twoich możliwości dzisiaj.
życzenie. Na pewno faul był bezmyślny, a sędzia dość surowy.
Kurwa tam i tak cudem kurwa ja się dziwię, że w takim razie go trafiłeś, kurwa. I trzecia sam na sam i trzecie pudło, kurwa.
Ruszyli drugie 45 minut.
FIFA 14, 13, 12, nic się nie zmienia, kurwa, wszystko jest i takie same. Nowa gra, zawodnicy no coraz lepszy, a Tomek i tak nie potrafi trafić.
Afelaj. Strata w środkowej boiska.
Koleś gra kurwa w dziesiątkę, my nie możemy kurwa mu bramki strzelić. On nam kurwa strzelił nawet.
Costa.
To kurwa jeszcze ma dwukrotnie team gorszy.
Schmelzer. Dobre przejęcie, brawo.
Chyba do niego dzygnę, uważaj. Kurwa, co bałem.
Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Ależ okazja!
No kurwa się zatrzymał, no.
Uderzenie w stronę bramki.
Widzisz, jakie to proste?
Broni i grają dalej.
Nie proste, bo prawonożny był, a strzelam ze strony i na lewo strzelałem i technicznie, kurwa. To kurwa nie ma sensu finalnie.
Sam.
Naprawdę.
Holger Badstuber. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę.
Świetny mecz. Przez cały mecz, kurwa, przy innych przewadze nie, cztery słupki, kurwa.
Zwyciężają 2-1.
Świetnie nam kurwa idzie. Kurwa, jak będziemy mieć no i 3 punkty na koniec, kurwa, 10 meczów, to będzie zajebiście. Ja nie wiem, no i po cholery nam paczki, kurwa, w tej i w takim, skoro my nawet nie potrafimy, kurwa, bramki strzelić. No sorry, strzeliliśmy, kurwa, jedną.
Jeden z swoich zawodników.
No, jeszcze i kontuzja. No są.
Skrzydłowy.
100%. O, kurwa, dostaniemy w dupę znowu.
Nie no.
Tomek, dostaliśmy z teamem, który był nas gorszy, miał o połowę mniej, najmniejsze zgranie i grał w dziesiątkę, kurwa.
W dziesiątkę. Węgier.
I jak tam poszło? Przypomnij mi, bo zapomniałem już. To będzie, że ma dobry skład, kurwa, i to bardzo dobry.
Przed nami bardzo interesujący spektakl, na który zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Może być niezłe widowisko, właśnie rozpoczęli. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Bomba, Tomek, piękna petarda, kurwa, aż połamało bramkarzowi.
Kto to kurde strzelał, że tak mu?
Nie, prawy obrońca nasz, Rafinha.
O.
Awesome! Kurwa, fuks.
Kto przylazł?
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Czy to wykorzysta?
Strzał.
Strzela!
<laughs> Oj, słupek.
Tak się, kurwa, strzela i tak się strzela no i prawym obrońcą, nie kurwa.
Od słupka.
Nie, po prostu bombę, kurwa.
No, jakie tańce.
Ale kogo się oszukujemy? 1-0 to u nas tak 0-7 nadal.
Szczęście i to się... Jest, strzela!
Oczywiście, kurwa, sam na sam i pudło. Tomek, nie w tą stronę biegniesz, kurwa.
Badstuber.
Nie miałem komu tam.
Fuck! <laughs> Jaki kurwa.
Cesem w nos. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
Oż kurwa, puścił.
No.
No, z tego miejsca można strzelać. Oddaje strzał. Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Jeden strzał, jedna bramka. I Tomek 7 strzałów, 0 bramek. Nie wiem, coś ty kurwa zrobił, ale...
No. Nic nie zrobiłem właśnie w tym rzecz. Wcisnąłem podanie.
Szaleńczo atakuje obrońca. Biur po stracie piłki.
Też go mamy, więc...
Traore.
Pięknie, Tomek, fantastyczna akcja twoja.
Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu.
To według niego jest podanie prostopadłe.
Nie, to według ciebie jest napadanie prostopadłe. To według ciebie jest co?
Dobrze teraz powstrzymali.
No nic, nie byłem w tym, wcisnąłem tylko żeby zabrał, no. Ja pierdolę. To
Oba.
Wydawało się, że będzie bramka,
według ciebie jest co?
To był strzał, tylko że drugą nogą, no.
piękna obrona. Traore. Blisko już do bramki.
Oczywiście tam, gdzie kurwa stoi koleś, a na skrzydle dwóch wbiegało, kurwa, zajebiście.
Bent.
I patrz, i bramka po twojej kolejnej kurwa stracie.
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Uderzył, ale prosto w rywala. Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz.
No rozejrzyj się, kurwa, widziałeś, że wbiega, kurwa, czysty koleś, to podajesz tam, gdzie kurwa kryty jest, no. I strata na piłki kontra. Po twoim kurwa błędzie kolejnym.
Czy to wykorzysta? Strzela! Sędzia kończy pierwszą połowę.
Zamysł był taki, żebyś rozegrał to z pierwszej tam.
Zamysł to... Nawet nie doszła do mnie, kurwa, piłka.
Pierwsze 45 minut za nami i mamy
A na skrzydle był kurwa koleś, który wystarczyłoby mu podać.
Doszła do ciebie piłka, koleś ci tylko potem zabrał, no ją.
Na razie żadna z drużyn nie zbudowała przewagi, która dałaby się wykorzystać.
No w domyśle, no to w domyśle ja chcę, żebyś strzelił bramkę, kurwa, w końcu. I co z tego? Kurwa, no podajesz tam, gdzie masz czyste miejsce, kurwa, gdzie koleś nie muszę zagrywać i się martwić, że zaraz mi zajebał, kurwa, w żebry z buta, no. Tylko tak, żeby ta gra była płynna, kurwa, i żebyśmy podchodzili no i do bramki.
Rozpoczęła się druga połowa meczu.
No, widzisz, był niekryty i od razu się przyjemnie, kurwa, gra, nie?
Traore już blisko pola karnego. Oddaje strzał. Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Się spod opieki. Mają liczebną przewagę. Remi.
No, tu nikogo nie ma, kurwa.
No i ty.
Fatalne podanie, no i strata. Strzela! Nie ma gola!
Słupek, kurwa!
<laughs> Kurwa, w końcu! Ale w ogóle...
<laughs> Ale słupek musi być, nie?
Poczekaj, zostawmy powtórkę, niech się koleś kurwi.
Odzyskali piłkę w środku pola. No i strata piłki.
Ładnie, dobrze.
Tak, wydawało się, że będzie bramka.
Kurwa, jak zawsze strzelam w tej FIFA 14, toż mi tak się udo spina.
Piękna obrona.
<laughs>
Schod...
Luis Gustavo. Piękne podanie. Jest okazja.
O!
O, szajse!
Tomek się rozstrzelał! Widzisz, jak ci się opierdoli od góry no i do dołu, to zaczynasz grać, kurwa.
Coś w tym jest.
<laughs> Jesteś, kurwa, jak nie wiem.
Co ty musisz tak... <laughs> Chwila motywacji przed meczem. Kurwa, ty cfelu, pan.
Tak na zaśnie, jakby to taki kiedyś kawał, że Żyd zawsze lał swojego dziecko tak na...
Ale jeszcze nic nie zrobiłem, nie?
Lał i po przebudzeniu tak na zapas, kurwa, bo coś tak spieprzy dzisiaj, nie? Oczywiście no hate, nie?
Spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez oba zespoły.
No.
Draxler?
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
I myślałem, że jest ciut.
Ale jest nasza.
Dobre przejęcie, brawo.
Jak to przypuściłeś? Oj, kurwa, myślałem, że zdążę.
Podałem. Ja próbowałem to podać.
Sven Bender.
Dobrze.
Ale Draxler jest kozak, kurwa, w tej grze.
Jakonan.
Oleż.
Świetnie się uwolnił, może być groźnie.
Karny.
Uderzenie w
A chyba byłby tam nadkarny, nie?
Albo przed, nie wolno, ale tak się kurwa wiesz. Gol!
Prawie mnie udusiłeś. Kopnąłeś w kabel.
Co mogą osiągnąć tak grający?
Powiadasz, tak?
<laughs> Czemu na to nie wpadłem wcześniej?
Dobijają jeszcze raz w tym meczu przeciwnika.
I chuj ci w dupie, I'm special.
Teraz to możesz wychodzić. A tu 0-0.
Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej.
No teraz zaczął kurwa sztuczki robić.
Góra.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Dobra, rzek.
Nie dał sobie odebrać piłki
Uuu.
I tak był spalony.
ślizgiem, ładnie podskoczył.
W siebie, egoista.
O jak?
Pieprzony.
Bo wiem, że i tak wiesz.
4-1, takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie.
Dobra, no i po dwie bramki dzisiaj mamy.
Na hat-tricka widzisz dla Draxlera polowałem.
To było spotkanie do jednej bramki.
Ale nie.
Tak, to bohater meczu.
Całkowicie jednostronne widowisko.
Asysta i dwie bramki. 500 monet, nasze pierwsze zwycięstwo.
Ja nie wierzę Państwu też, ale niestety to spotkanie dobiegło końca. Mówię niestety, bo mecz naprawdę
Trzeba jakąś ładną oprawę dać tutaj.
Dobra, to najpierw paczki. Kupimy sobie cztery, mamy w sumie cztery paczuszki.
Tak jest.
Jedną mamy jeszcze za promo jakieś, kurwa, cztery chyba złote karty.
Dobra muza.
Szkoda, że wyciszamy mu <laughs> muzykę zawsze.
<laughs> To będzie dziwnie wyglądać, nie?
No to najpierw to, 4 złote karty, w tym jedna z zawodnika.
Kurwa, o co im chodzi, nie?
Falcao, Falcao.
A nie kupujemy najpierw tego? Patrzymy, ile kosztuje na przykład.
A jak na przykład ci się trafi w paczce?
Good point. Ale szczerze wątpię w to.
Też, ale kto wie, nie?
Cole!
Joe Cole.
Prawie. Sami Anglicy.
No właśnie, kurwa. O, wziąłem go do klubu.
Jego na atak. Ma taką, wiesz, dobrą twarz. Ten jest wielce zdziwiony. Co ja tu kurwa robię?
Cole'a chyba by możemy na licytację wrzucić, nie?
Pewnie tam z 1002 wleci.
Dobra. Patrz, Huntelaar, będzie patrz.
<laughs> Już to widzę. Ronaldo, o! To tylko Ronaldo.
A Biati, całkiem nieźle. No możemy go zostawić. O, i Felipe Melo, zajebiście, dwóch dobrych.
Yep.
Tego możemy...
Czy nam... No, trzeba wystawić no,
Na aukcję, nie? Kurwa, zbieramy trenerów. Kontrakt oczywiście z zostawiamy.
to leczenie.
Tak, głowa. Kurwa, to dla Tomka trzeba.
Bo <laughs> mamy jednego kontuzjowanego.
No dobra, i teraz tak. Tego na aukcję.
Aż go szkoda trochę.
Nie wiem, co robił ten i na 3 godzinki. Za monetę. Nie?
Spoko, spoko.
Teraz na pewno będzie Huntelaar, jestem pewny.
Tak mówisz co ten, co paczuszkę.
<laughs> Kurwa, już go mieliśmy. Ale on jest z Niemiec. No zajebiście. Tytoń.
Szalka. Zajebiście, no bardzo dobrze. Środkowy.
W końcu coś do klubu, kurwa.
Chyba potrzebowaliśmy. I Matip z Manchesteru, Fabio. Tfu, Faf. Matip, kurwa.
Na licytację.
Ja też na licytacji, no. No trochę zarobimy.
I Tytonia też na licytację, bo jak ktoś buduje scenę Holandii, to jest tam najlepszy chyba. No i zajebiście. Ile kontraktów znowu. I kondycja, leczenie i styl gry też.
28.
I maestro zajebiście, no i styl gry. Czyli to damy dla Drax, a on już chyba ma Draxler.
Dla Draxlera? No chyba możliwe.
On już coś chyba dostał, a to jest fajne, bo to jest chyba szybkość, podanie i coś tam jeszcze. I to możemy sprzedać.
No zobaczymy zaraz.
Piłka nam niepotrzebna. No dobrze, że Matipa mamy, dobrze. Bo on jest dobry. No jeszcze jedna paczuszka. Teraz będzie Huntelaar. Jestem przekonany na 100%, że będzie Huntelaar. Albo się zdziwił, co?
Za którymś razem trafisz, nie?
<laughs> Are you sure about this?
Tak będziesz powtarzał, patrz, jestem dobry.
Bo wydaje mi się, że raczej nie.
<laughs> No oby, oby, oby. Szkoda tak.
Pastore. Kurwa, też już go mieliśmy kiedyś.
Marwo.
I Pastore możemy na licytację. Kontakt sobie zostajemy. O 1000 monet dostaliśmy.
Taki zwrot.
Zwrot podatku. Modyfikator czego? I pozycji. Napastnik na środku. Napastnik to możemy sprzedać. To możemy sprzedać. To oczywiście nie. O, i duplikat mamy tego samego. I to sprzedajemy za 700 monet, wszystko resztę?
Ty. Chyba, że będzie kontrakt, nie? Czy nie możemy mieć duplikat, czy nie?
No nie, no nie możemy.
No, trzeba sprzedać.
Dokładnie. Dobra. I mamy na jeszcze jedną i paczkę, jak chcemy.
To wie, możesz brać, nie? W sumie co tam.
Tylko że nie będzie na Huntelaara wtedy ewentualnie. No dobra, zróbmy.
Co za debil.
<laughs> Nikon zrobić kontrakt.
Paleta też na sprzedaż.
No jest wolny, to możemy go szybko sprzedać, bo nikt go nie będzie chciał kupić. Wszystkich od razu.
A, racja.
Real Madryt to wyjazdowe niebieskie. O!
Damn! Farciarze! To, co chcieliśmy.
Zamiast Chelsea. <laughs>
Ten sam kolorek.
To nam niepotrzebne.
To na sprzedaż.
1600 mamy.
No, zarobiście. No i dobra. A sam już jest zdrowy.
Jeszcze nie. Przecież widzisz, że ma kontuzję, nie?
Bo mam...
Ma XU.
A, jest kartka, dobra. Okej. W razie czego możemy wystawić, ale niech tamten trochę pogra najwyżej. Co nam szkoda.
I możemy go wrzucić za Juan. On jest z Niemiec, więc możemy go wyjebać. Tak? On jest z Niemiec?
Nie wiem pojęcia, co to jest. Co to za klub jest.
International, no, czy nie?
To nie, to Brazylia.
Czy szybka sprzedaż?
Już chyba go pytałem o to logo wcześniej, w zeszłym odcinku.
Kola możemy wystawić na licytację, myślę. Jak to tam jeszcze nam został? No tego, a ten to szybko sprzedaż.
Mhm.
On jest zawalony jeszcze.
Słaby.
No, no powoli się kształtuje.
No to Szulca wyrzuciłeś, tak? Rozumiem.
Co? Co mówisz?
Znaczy nie, wrzuciłeś tego środkowego obrońcę nowego.
O, on nie ma, widzisz? On ma zwykłą, to możemy mu dać. I maestro, czekaj, jest.
Styl gry.
Snajper to nie, egzekutor nie. Maestro.
Do podań, do dribblingu.
Siła, podanie i dribbling. Bierzemy, nie? Wrzucamy mu.
Zawsze to lepiej niż miał.
A mamy jeszcze i snajpera, i egzekutora, to możemy, to damy dla Huntelaara, już jak nie będziemy mieli.
No.
I to damy mu snajpera. Dobra.
Dobra.
Thank you. Nasza drużyna jest tak złoty jak mój pad.
Excellent.
<laughs> Super. <laughs>